Witam Was wszystkich na moim kanale. Znowu ze mną dzisiaj Michał Sobala, wyjątkowo dobry ekspert energetyczny i dzisiaj znowu będziemy rozmawiać o energii, a tak naprawdę o czymś dodatkowym, o czymś naprawdę istotnym, dlatego zachęcam Was do dalszego oglądania.
Dzień dobry.
Witam Cię ponownie, Michale.
Cześć.
Powiedz mi, bo tak naprawdę w ostatnich materiałach skupiliśmy się głównie na tym, co tak naprawdę przedsiębiorca, no, który korzysta z energii elektrycznej, a nie oszukujmy się, jest to przynajmniej 90 kilka procent przedsiębiorców w Polsce, może zrobić, żeby obniżyć te rachunki. Skupiliśmy się głównie na, tak jakby na zmianie, powiedzmy, dostawcy, na negocjacjach obecnych warunków, ale według mnie tak naprawdę nie poruszyliśmy innych kwestii, które mógłby dany przedsiębiorca czy przedsiębiorczyni zrobić, mając wysokie rachunki.
Zgadza się.
Tak naprawdę, czy są jakieś inne aspekty, czy są jakieś inne rzeczy, które można zrobić, aby rzeczywiście obniżyć te rachunki za energię elektryczną u nas w kraju?
Mhm. Bardzo trafnie, że o to zapytałeś, ponieważ rzeczywiście zmiana sprzedawcy, negocjacje warunków zakupu energii to jest jedna rzecz, natomiast jakby choćby spojrzeć na przeciętny rachunek przedsiębiorcy, to tych pozycji, za które płacimy, jest aż 13. No a pozycja zakupu energii elektrycznej to jest w zasadzie jedna plus jedna związana z opłatą handlową, więc dwie pozycje. No a pozostałych 11 dotyczy dystrybucji, czyli opłat za dostarczanie nam energii do zakładu. No i z tymi pozycjami jak najbardziej też jesteśmy w stanie coś zrobić. 4 z nich tak naprawdę możemy obniżyć i dzięki temu uzyskać wymierne korzyści u klienta.
To skąd aż 13 tych pozycji? Bo to jest taka ciekawostka, bo wydaje mi się, że pewnie większość naszych widzów, jak ogólnie, że tak powiem, obywateli w naszym kraju, pewnie jak nie tylko, też pozostałych krajów, no myśli, że tak naprawdę na rachunku powinno być co?
Mhm.
No tyle, ile zużyje się tej energii elektrycznej, więc skąd aż 13 pozycji tak naprawdę?
Ja, <laughs> też dobre pytanie. Tutaj trzeba by było sięgnąć tak naprawdę do historii, bo nie wiem, może Ty pamiętasz, ja na przykład jak jeszcze byłem gdzieś tam małym podlotkiem, to kojarzę sytuację, gdzie przychodził do nas do domu inkasent, spisywał z licznika to, ile zostało energii zużyte, wklepywał do swojego jakiegoś takiego prehistorycznego komputerka, wysuwał mu się rachunek, ten rachunek się opłacało i na tym się kończyło. I na tym rachunku była w zasadzie stawka za kilowatogodzinę plus informacja, ile klient zużył i tyle w zasadzie.
No w zasadzie tak to właśnie było.
Bardzo proste, łatwe.
No.
Dokładnie tak. Natomiast w międzyczasie, jak no, można powiedzieć, czasy się zmieniały, to te pozycje kolejne dochodziły. I te wszystkie pozycje, wszystkie 13, każda z nich czegoś dotyczy. Jakby tak najogólniej powiedzieć, to są to pozycje związane z różnymi dodatkowymi opłatami, które się pojawiły, czy to przesyłowymi, czy to różnego rodzaju podatkami.
które my, będąc w Unii Europejskiej, no i będąc też użytkownikami linii przesyłowej, korzystając z energii elektrycznej, no wiadomo, że musimy my uiścić, bo to jest na nas, na przedsiębiorców przerzucane finalnie.
To powiedz mi, bo tak jak we wcześniejszych filmikach na pewno słyszeliście, dużą miarą tak naprawdę jest czas, jeżeli chodzi o kontaktowanie się, jeżeli chodzi o energię elektryczną i tak naprawdę mamy te lepsze i gorsze okresy w roku. No i mówiąc o tych pozycjach, o których Ty tak naprawdę mówiłeś, o tych powiedzmy dystrybucyjnych pozycjach, o których chcielibyśmy się na pewno dowiedzieć więcej, bynajmniej ja i pewnie widzowie również, to powiedz mi, czy też jesteśmy tu ograniczeni czasowo, jeżeli właśnie chodzi o możliwości jakiejś powiedzmy oszczędności, czy jak to wygląda i z czym to się tak naprawdę je i na czym to tak naprawdę polega?
Okej, o ograniczeniach czasowych, bo tutaj tak naprawdę ja tak zrozumiałem to pytanie. Tutaj nie ma mowy, to znaczy tu nie jest tak jak w przypadku energii, że mamy kontrakt na 2, 3, 4 lata i musimy się trzymać tych ram, że nawet jak zaproponujemy świetne warunki klientowi, to i tak je możemy dopiero wdrożyć po zakończeniu aktualnej umowy, żeby go nie narazić na kary, czego oczywiście nie chcemy. Natomiast w przypadku parametrów dystrybucyjnych, one nie są tutaj żadnymi okresami ograniczone, ponieważ umowa dystrybucyjna jest zawierana z klientem raz na cały okres tak naprawdę życia jego zakładu, życia punktu poboru, z którego korzysta, inaczej licznika powiedzmy. I w związku z tym tutaj nie ma jakichś warunków, na które klient się godzi, promocyjnych, po prostu płaci tyle, ile jest z góry narzucone. Na każdy rok te stawki są określane przez każdego z operatorów, czyli dostawców w Polsce. No i w każdym momencie roku tak naprawdę możemy sobie te parametry zmienić, poprawić, dostosować do naszego zakładu, tak po to, żeby płacić jak najmniej, no, za to, z czego korzystamy tak naprawdę.
Dobra, to takie może jedno z podstawowych pytań. Można w ogóle zmienić dystrybutora?
Ciekawe pytanie. Tutaj odpowiedź jest, że następująca. W większości przypadków nie, natomiast w nielicznych przypadkach, gdzie na przykład mielibyśmy zakład blisko linii przesyłowej, na przykład PKP, tak, czyli no, dużego operatora w Polsce, gdzie tych torów i linii przy torach dosyć sporo mamy, to wtedy mamy do wyboru rzeczywiście operatora rodzimego, na przykład Tauron czy tam PGE i PKP Energetykę, ale to tylko w takim przypadku, w pozostałych sytuacjach no, jesteśmy przywiązani do jednego operatora, więc tego nie poprawimy, nie zmienimy tak naprawdę.
Okej. No to powiedz mi, przejdźmy może bardziej do konkretów jakichś takich powiedzmy liczb, bo tak jak w wcześniejszym filmiku słyszeliście, czy też tak naprawdę na przykładzie naszych klientów, na zmianie obecnego sprzedawcy energii elektrycznej jesteśmy w stanie zaoszczędzić, nie wiem, 30, 40, 50, 60 i jeszcze więcej tak naprawdę procent. Więc jaki procent, jaka suma pieniędzy tak naprawdę pozwalałaby nam właśnie zaoszczędzić na zmianach tych parametrów, czy też w ogóle na zmianach, o których przed chwilą tak naprawdę mówiłeś?
Okej, tutaj pytania, znaczy odpowiedzi jednoznacznego na to pytanie nie ma, ponieważ znowu to zależy, jaka jest sytuacja u klienta. Natomiast podam może na przykładzie klienta, którego ostatnio analizowaliśmy z naszym doradcą, który dopiero się wdraża gdzieś tam w zespół, bo chcemy docierać do większej ilości przedsiębiorców. Więc sytuacja klienta była następująca. Klient płacił całkowity rachunek 16 tysięcy, natomiast z samych tylko parametrów dystrybucyjnych, których akurat miał błędy w wszystkich czterech, które można poprawić, które można zmienić, to w jego przypadku 4000 z tego rachunku odpadało właśnie na te koszty dystrybucyjne, które można było zniwelować, zoptymalizować. No i kolejne 4000 z tytułu zakupu po tańszych cenach energii, więc z rachunku 16 tysięcy 8 nam odpadło, czyli o połowę mniej zacznie płacić, a z tego połowa to były opłaty dystrybucyjne, więc można powiedzieć 25% rachunku samych tylko opłat dystrybucyjnych byliśmy w stanie obniżyć.
Okej, no to no robi to wrażenie. Mam nadzieję, że również robi to wrażenie na Was. To powiedz mi, jak to się załatwia, ile to kosztuje czasu, tak naprawdę pieniędzy, naszego zaangażowania, aby móc w ogóle to zrobić? Czy powiedzmy no, przedsiębiorca, który skupia się głównie na prowadzeniu swojej firmy, bo według mnie no, to jest główny cel pewnie każdego z Was codziennie, jest w stanie sam to zrobić? Czy jak to wygląda? Z czym to się je po prostu?
Okej, tutaj tak naprawdę teoretycznie nie jest to skomplikowany proces, natomiast wymaga na pewno wiedzy energetycznej, okołoenergetycznej, wiedzy na temat zakładu czy urządzeń, które mamy w zakładzie, no i też świadomości tego, które w ogóle parametry za to odpowiadają, za obciążenia na przykład nasze sieci odpowiadają i wysłania tak naprawdę kilka wniosków do operatora po to, żeby nam te parametry poprawił. W jednym z tych czterech parametrów jest konieczne zamontowanie urządzenia, o którym już we wcześniejszym wywiadzie jednym mówiliśmy. Chodzi o układ kompensacji mocy biernej. Natomiast w pozostałych trzech to jest tak naprawdę wysłanie odpowiedniego dokumentu do operatora po to, żeby nam te parametry po prostu zmienił. Natomiast bez wiedzy, bez takiego obycia, bez świadomości tego, który parametr za co odpowiada, nie jesteśmy w stanie tego zrobić, więc w mojej ocenie przeciętny przedsiębiorca nie jest w stanie tego dokonać, natomiast jeżeli ma trochę wiedzy energetycznej, trochę się już wgłębił w to wszystko, co u niego jest na rachunku, fotowoltaikę montował, jakieś rzeczy okołoenergetyczne robił, no to dla niego to może nie być nic skomplikowanego, natomiast dla przeciętnego przedsiębiorcy jak najbardziej, bo to jest tak samo fachowa wiedza, jak wiedza jego na ten temat, jak produkować, jak prowadzić swoją firmę, dokładnie tak.
Jak prowadzić swoją firmę? Zgadza się. No to powiedz mi, czy są jakieś ograniczenia, które no, pozwalają lub nie pozwalają właśnie na oszczędności w tej materii, w tym akurat zakresie?
Okej. I to jest właśnie to, co mówisz, to jest uzależnione od tego, jak klient ma to aktualnie poukładane. Mamy tutaj bardzo ekstremalne przypadki, zarówno w jedną stronę, gdzie wszystkie parametry są wręcz idealnie dopracowane, Natomiast prowadząc rozmowę z takim klientem, no słychać już w rozmowie z nim, że on wie, co się u niego w zakładzie dzieje, ogarnia to, ma, nie wiem, jakiegoś energetyka, który za to odpowiada, on sam jest biegły w tych tematach, bo się wywodzi na przykład ze świata energetyki, a po prostu teraz inny biznes prowadzi, więc tacy klienci no, mają to poogarniane, czyli nie przepłacają nawet czasami ani złotówki. Natomiast z drugą stronę mamy ekstremalne przypadki, gdzie klienci, no tak jak na przykład ten ostatni przed nas analizowany, no przepłaca tak naprawdę w wszystkich parametrach możliwych i to przepłaca dużo, bo 25% rachunku płaci niepotrzebnie, czyli mógłby tego nie płacić od wielu lat, a przez te wiele lat, po te 2,5 w tym wypadku po te 2000 złotych, no płaci tak naprawdę, sorry, 4000 złotych, płaci tak naprawdę niepotrzebnie, bo mógłby równie dobrze to zachować w portfelu, corocznie mu daje wynik rzędu 48 tysięcy, więc wycieczkę z rodziną całkiem ciekawą, myślę, mógłby już sobie zafundować.
Dlatego znowu w mojej głowie pojawia się dokładnie to samo stwierdzenie, które niejednokrotnie pewnie słyszeliście z moich ust, ale właśnie to, że prowadząc swoją własną działalność gospodarczą, swoje własne przedsięwzięcie, przedsiębiorstwo, firmę produkcyjną, tak naprawdę swoją firmę, niezwykle ważne jest to, aby skupiać się na swojej firmie, a tego typu rzeczy, jak widzicie, zlecać osobom, które się na tym znają, czyli doradcom energetycznym, w tym przypadku doradcom energetycznym firmy God Energy. Dlatego zachęcam Was do tego, abyście rozwijali swój biznes, abyście się skupiali, nie wiem, na skalowaniu tego biznesu, na rozwoju swojego biznesu, a rozwojem możliwości oszczędności, jeżeli chodzi o energię elektryczną czy też gaz, zostawili doradcom takim jak Michał, takim właśnie, którzy pracują u nas w zespole, czyli w God Energy. Jeżeli macie jakieś pytania co do tego zakresu, co do innego zakresu, chcielibyście poznać jeszcze inne informacje z naszej strony, które właśnie dotyczą zakresu energii elektrycznej czy też gazu w Polsce dla przedsiębiorstw, to zapraszam do komentowania. Na pewno odpowiemy na wszystkie komentarze i na pewno też będziemy robić właśnie pod to nasz materiał. A z tej strony ja Wam wszystkim dziękuję. Dziękuję Tobie, Michał, i zachęcam do subskrypcji, do oglądania i do komentowania.
Ja również. Dzięki.
No i oczywiście do oglądania kolejnych filmików. Dzięki.